Siema tłoku, chcesz brzmienie V sześć, ale budżet kończy ci się po dziesięciu tysiącach? Sprawdź te top pięć najtańszych samochodów z silnikiem V sześć, które realnie kupisz już dziś. Piąty Renault Laguna dwa trzy zero V sześć od pięciu tysięcy złotych. Francja, elegancja, ale dwieście dziesięć koni pod butem. Czwarty Ford Mondeo S T dwieście dwadzieścia trzy zero V sześć od dziewięciu tysięcy złotych. Sleeper totalny. dwieście dwadzieścia sześć koni, sześćbiegowa skrzynia i prowadzenie jak w Focusie R S. trzy. Alfa Romeo sto sześćdziesiąt sześć trzy zero V sześć. Busso od ośmiu tysięcy złotych. Silnik legenda, dźwięk jak opera. Włoski styl. Drugie Volkswagen Passat B pięć dwa osiem V sześć four Motion od sześciu tysięcy złotych. Napęd cztery na cztery, sto dziewięćdziesiąt trzy konie. Niemiecki styl i pancerny silnik. Tata byłby dumny. Pierwszy Mercedes C L K trzysta dwadzieścia W dwieście osiem od dziesięciu tysięcy złotych. Coupe z klasą. dwieście osiemnaście koni, automat i komfort jak w S-klasie. Które V sześć zgarnąłbyś do dziesięciu tysięcy? Zostaw komentarz i daj follow.